Witam serdecznie, nazywam się Paweł Małaszko i zapraszam Was na zimową wyprawę rowerową do Indii. Zobaczcie, co się dzieje! Jaka wichura! Dzień dobry, moje żuczki. dwudziestego czwartego stycznia, osiemnasty dzień mojej wyprawy. Tak jak obiecałem, tak zrobimy. Idziemy dzisiaj na zakupy. Mam totalnie leniwy dzień. Jest już nawet lekko po południu, ale potrzebowałem wyspać się, odpocząć, zregenerować. Zajdziemy dzisiaj do apteki i zajdziemy dzisiaj do sklepów ogólnospożywczych. Pokażę Wam, jak kształtują się ceny. Na spokojnie obejdziemy sobie półki. Pokażę Wam, jakie mają produkty. Co jest tanie, co jest drogie. Moim zdaniem. Ale w przeliczeniu na nasze pieniądze, złotówki, na nasze zarobki, na to, co tutaj zarabiają, no to nawet nie w mojej opinii, tylko po prostu jak to się wszystko kształtuje. Obejdziemy sobie troszkę miasto lekkim, spacerowym, spokojnym krokiem. Nigdzie się dzisiaj nie spieszę, nie nadwyrężam mięśni, nie chcę się forsować. Dam sobie dzisiaj trochę odpoczynku. Ruszamy z dniem.
Turktel to jest taka firma, w której kupuje się kartę turystyczną ee, na telefon i robi się doładowania internetowe. Taki znaczek. E, sieć, która ma najlepszą chyba ofertę w tej chwili dla turystów. E, ma zasięg w całym kraju, co jest też bardzo istotne. E, ma najlepiej rozwiniętą sieć, więc uważam, że korzystam z niej już któryś raz i uważam, że jest to dosyć wygodny sposób. Jest to dosyć wygodny sposób. No i po prostu no, mam, mam komunikację z wami, ze światem, ze wszystkimi i, i tyle. Tak wygląda miasto. Idziemy zaraz do apteki. Muszę kupić podstawowe rzeczy, takie jak magnez, bo mi się skończył, elektrolity, jakieś witaminy, bo czuję, że mam lekko osłabiony organizm. No ale przy tym wysiłku wiem, że tak jest zawsze. Jakby nie, nie robi to na mnie wrażenia. Muszę po prostu zadbać o, e, o dostarczenie witamin no, do organizmu. I tyle. To takie proste, ale trzeba to zrobić.
Słuchajcie, jestem w aptece. Musiałem kupić sobie witaminy i magnez.
Ne kadar onlar?
Tak to wygląda. E, niestety nie ma tutaj magnezu rozpuszczalnego w tabletkach e, takich, wiecie, w kapsułkach, tak jak tutaj są.
Senin iyi dediğin hangisi abi? Ben bunu alacağım. Getir bir tane ama ikisi de
E, są tylko witaminy, nie ma żadnych innych e, takich do rozpuszczania.
e, biri bir yaşında, biri beş yaşında.
To znaczy są, ale są niesmakowe, a, a ja robię to w bidon, więc wolę polecieć na zwykłej wodzie niż pić magnez o jakiegoś niewiadomego pochodzenia smaku.
İşte beş yaşındaki güçlendiren. Albümü kullanıyordum ama bağışıklığım bitti de güçlendireyim bari onu.
No i bombę witaminową jakąś kupuję.
Kullanıyorum, bitmek üzere. Yani doktor bırak dedi albümü bitti artık daha kullanmadım.
Za wszystko płacę trzysta lira. trzysta lira to już wam mówię, ile to jest.
Bilmiyorum ki, bir bakalım ne veriyor.
Eee, nie są to tanie rzeczy. Tak mi się wydaje. trzysta, a może i tanio, razy zero przecinek dwadzieścia trzy.
Neler var içinde bunun abi?
Z sześćdziesiąt dziewięć złotych za...
Ne kadar onu bir onu söyle de.
No ale zdrowie jest najważniejsze, więc nie ma co wybrzydzać i marudzić. Kupuję, płacę i śmigamy do sklepu. Tak więc jak widzicie, chorowanie i leczenie się, czy tam wspomaganie witaminowe w Turcji wcale nie jest takie tanie. Eee, Eczane, tak się nazywają apteki. Tu jest jedna apteka, po drugiej stronie ulicy jest druga. Odwiedziłem obie i obie mają taki sam system. Tutaj już pan alkoholowy mnie namierzył, o co tutaj chodzi. Sklep alkoholowy. Więc, no ale nie wiem, czy przepłaciłem, czy nie przepłaciłem. Yy,
Hacı manyağı.
kurde, no zdrowie jest najważniejsze, tak uważam. Ale gdybym miał zapłacić stówę, to bym też zapłacił. Nie, akurat tutaj bym się nie patyczkował, bo, bo chcę w zdrowiu normalnie dalej funkcjonować. Idziemy dalej. Trochę się chyba zgubiłem, bo do końca nie wiem, gdzie jestem. Eee, idę na czuja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zgubić się warto, zawsze.
Przed wejściem do sklepu dobrze jest zadbać o pełny żołądek. Eee, czas na porę obiadową. Zaraz wejdę do jednego z lokali i sobie coś tam zamówię. A w międzyczasie można umyć stopy w centrum miasta. Eee, a tutaj jest miejsce, w którym zaraz będę się posilał. Wchodzimy. Jem, jem coś, czego jeszcze nie jadłem tutaj w Turcji. Oczywiście standardowo wjeżdża yy, zestaw sałatki świeżej. Tutaj akurat jest cebulka podana, ogórek jakiś konserwowy albo kiszony, yy, pomidor. I tutaj mamy takie pieczywo, a pod spodem ryż z kurczakiem i z frytkami. W dodatku ayran. Jeszcze w takiej wersji tutaj nie jadłem, no ale trzeba próbować, trzeba sprawdzać, co się je. Zatem smakuwa. I teraz tak, żeby za bardzo tutaj nie zamydlać, nie, nie zmieniać jakby koncepcji sklepów, przez całą moją podróż po Turcji zaopatrywałem się w dwóch sklepach. A sto jeden i BIM. Ewentualnie raz na jakiś czas wpadł Szok. Jest tutaj tych sklepów mnóstwo, ale postanowiłem, że będę konsekwentny i pokażę wam e, ceny e, i sklep e, z A sto jeden. No bo to w nim robiłem zakupy i w nim mniej więcej wiem, jak to się kształtuje cenowo. Nie chodzę do innych sklepów, chodzę tylko do tego. Może pokażę wam tak, na wejściu mamy yy, warzywa, a taki ogródek. Skromnie to wygląda, no bo ten sklep jest taki niskobudżetowy. E, mandarynki piętnaście dziewięćdziesiąt. I to wszystko robimy razy zero dwadzieścia trzy. Banany czterdzieści trzy. Jabłuszka czternaście pięćdziesiąt. No i przechodzimy dalej. Tutaj mamy herbaty. To już drogo, trzydzieści dziewięć, jedenaście złotych. dwanaście yy, Lipton. No ale już tutaj mamy tą herbatę pijałem yy, i ona już kosztuje tutaj za pół kilograma czterdzieści sześć. Tylko ona jest do parzenia. Tą podają w herbaciarniach i tą podają w herbaciarniach. Wiem, bo widziałem, jak parzą. Także no tak to, <coughs> no sorry, tak to wygląda. <coughs> Pomidory. E, pomidory trzynaście dziewięćdziesiąt.
E, jakieś bakłażany osiemnaście dziewięćdziesiąt. Woda mineralna półtora litrowa trzy liry, y, trzy czterdzieści pięć razy zero dwadzieścia trzy. No to są grosze. Słodycze i teraz sobie porównamy na przykład, weźmiemy czekoladę Milka dwadzieścia kosztuje lir tureckich. I zaraz może znajdziemy jakąś. I tu mamy czekoladę turecką i ona kosztuje dziewięć. Jeszcze raz taka cena. E, no drogie są żelki tutaj na przykład, nie wiem czy tu znajdę zaraz misie Haribo i jakieś tureckie w podobnej gramaturze. E, Haribo to no to już wiem, że na pewno wezmę. I to wezmę te dwie paczki. Nie widzę. No nie wszystko jest w tych sklepach, nie ma się co oszukiwać. Bardzo dobre te wafelki są. Też je wezmę. Orzechowe. Jadę na cukrach, no dużo cukrów przyjmuję, więc, więc tak to wygląda. Kolejny. E, ten baton czekoladowy, on zdarza się nawet i po osiem lir tureckich na stacjach benzynowych. W sklepach wiejskich kosztuje siedem lir tureckich. Czyli zobaczcie, jaka jest przebitka, jeśli chodzi o, yy, o ceny nawet w sklepach. No. Coca-Cola siedemnaście dwadzieścia pięć za litr dwadzieścia pięć. E, no to jest, no to jest tutaj drożej, bo wczoraj widziałem w jednym ze sklepów siedemnaście pięćdziesiąt za półtora litra. Zwykłe takie Oreo, zobaczcie, tutaj kosztują osiemnaście, yy, osiemnaście pięćdziesiąt za sto dziesięć gram. I tu obok mamy podobne, tylko że tureckie, sto dziesięć gram i już osiem pięćdziesiąt. Wszystko to, co jest ściągane właśnie z zagranicy, jest o wiele droższe. Turcy mają bardzo dobre wyroby cukiernicze i, i w ogóle nie ma sensu przepłacać i, i kupować, e, kupować tutaj tych, e, zachodnioeuropejskich czy europejskich w ogóle.
Suche produkty. Ryż, kilogram dziewiętnaście pięćdziesiąt. Tutaj mamy jeszcze jakiś inny za trzydzieści. Można kupić taniej, można kupić drożej. Olej. Coś, co nas zabija w tej chwili w Polsce. Tutaj mamy olej sł-, yy, słonecznikowy. Nie widzę rzepakowego. Wszystko w słonecznikowy idzie, no to jest czterdzieści dwa i pięćdziesiąt siedem za litr.
Dışarıda yemek yiyelim. Dışarısı çok soğuk. Ben çıkmaya niyetliyim. Buradan eve geç ayakta oturacağım.
Pokazuję to powoli, nie będę wszystkiego omawiał po drodze, no bo trochę za dużo tego jest.
Vallahi ben yatarım. Benim bir şeyler yok.
<clears throat> Natomiast kto będzie chciał, to wyłapie okiem, spojrzy.
Dedim normalde spora gidecektim. O da sanmıyorum çağırmayı.
Şurada var da bitterli.
O, tuńczyk w puszce. trzy razy osiemdziesiąt gram, pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt razy zero dwadzieścia trzy.
Bitterli. Baba hayır hayır oradaki bitterli.
Zupki chińskie. I tu chyba kupię, ale kupię w kubku.
İyi değil. Ben biraz izledim iyi.
Eee,
Biraz izledim ben.
mają takie, tylko ja szukam kurczaka.
Tamam, başka
Şimdi nerede?
Var biraz. Var var. Tamam. Ne yapalım daha doğrusu?
Dur geliyor.
Yemek var.
Nie ma.
Ee?
Kupię gdzie indziej.
Oğlum ne diyeyim sen? Tamam o zaman dışarıdan isteriz.
<clears throat>
Şey var.
Czekolady, tego typu rzeczy naprawdę mają sztos. Yy, one są podawane gdzieś tam w jakichś restauracjach, yy, na śniadaniach, w hotelach. Jest kozak.
Ben ne yapayım?
Orzechy.
Dedim ben ne diyeyim? Çal, çalıyor.
sto pięćdziesiąt gram. Za migdały trzydzieści sześć pięćdziesiąt.
Ona inanma sen.
Orzech włoski sto pięćdziesiąt gram trzydzieści dwie liry. Pistacje trzysta gram osiemdziesiąt dziewięć lir. No wiadomo, pistacje są droższe wszędzie. Aha, Turcy tonami, tonami, tonami po prostu pożerają słonecznik. Przepraszam, że tak brzydko mówię, ale słonecznik po prostu jest wszędzie. To jest ich chyba jakiś narodowy przysmak, taka zakąska, przekąska. W ogromnych ilościach tego spożywają. <clears throat> No to mamy tutaj chipsy. Eee, ile? sto trzydzieści pięć gram, jedenaście pięćdziesiąt, dziewięć siedemdziesiąt pięć. Eee, tutaj jakaś konkurencja mocna dla e, Lejsów. Nie znam tej marki, czy ona jest turecka, nie wiem. E, trzynaście pięćdziesiąt za sto siedem gram, sto siedem gram Lejsy, trzynaście pięćdziesiąt, ta sama cena. No przejdziemy na coś, co zabija w ogóle cenowo. I zwróciłem na to uwagę już jakiś czas temu. Jest to nabiał, sery. U nas sery są drogie w tej chwili, ale tutaj są turbo drogie. Są droższe niż w Polsce. No bo tak, tutaj mamy jakiś ser za, yy, za pięćdziesiąt pięć lir, ale kilogram kosztuje sto pięćdziesiąt siedem, a obok jest za dwieście czterdzieści. Eee, tutaj za dwieście czterdzieści lir. dwieście czterdzieści razy zero dwadzieścia trzy to mamy pięćdziesiąt pięć złotych. Jak weźmiemy sto pięćdziesiąt siedem, e, osiemdziesiąt sześć razy zero dwadzieścia trzy to jest trzydzieści sześć złotych za ser. Gdzie oni naprawdę zarabiają nieduże pieniądze, o wiele mniejsze, to znaczy no o wiele, no sporo mniejsze niż, niż my. Tutaj mamy za blok kilogramowy sto pięćdziesiąt dwie liry. Tutaj nie wiem, co to jest, oni chyba sami się boją tego jeść, sto dwanaście lir. sto dziewięćdziesiąt siedem za kilogram bloku, sto czterdzieści dwa. Czyli takie mniej więcej ceny się kształtują drogo. Jak dla mnie nabiał mega drogo. Yy, wędlin, no to już mówiłem nieraz, nie polecam i ja sam tutaj nie jem, nie w ogóle. No nie, na śniadanie chyba, aha, są czasami jakieś parówki takie cieniutkie kiełbaski, yy, one czy to podsmażane są, czy nie wiem, co oni z tym robią. Yy, nigdy po to nie sięgnąłem, to znaczy raz wziąłem, spróbowałem i, i już później po to nie sięgałem. Wszystkie wędliny, wyroby wędliniarskie moim zdaniem dla mnie, dla mojego podniebienia są, no nie, nie wiem, nie toleruję ich po prostu, nazwę to tak bardzo delikatnie. Ayran, proszę bardzo, za litr dwadzieścia siedem lir. W, normalnie w restauracji taki mały ayran kosztuje około osiem lir tureckich i tam jest chyba dwieście dwadzieścia mililitrów. Przyprawy.
Onlardan mı?
Ha ben kendime cips bakacağım. Böyle acılı.
Niestety nie umiem czytać po turecku, ale mamy, proszę bardzo, knora mamy. Możemy ewentualnie porównać jakiś czosnek. Tutaj jest chyba mielony, pietruszka, pięć dziewięćdziesiąt, pięć dziewięćdziesiąt.
Benim bu ne işte demişim. Yok gel. Baba.
Pewnie gdybym potrzebował, to co bym zrobił, wziąłbym translator i, i po prostu przetłumaczył. Przejdziemy jeszcze na sekundę na chemię.
Acılıyım ben kendim alacağım. Baba
Aha, tutaj nie używa się kapsułek, bynajmniej byli zdziwieni, jak oddawałem swoje ciuchy do prania. Byli zdziwieni, że co to ja daję, o co tutaj chodzi. Mówię, że to trzeba wrzucić do środka, do bębna i, i to wszystko i nic więcej, żadnych płynów. Nic, nic, nic. I, i faktycznie nie widzę tutaj, pierwszy raz zwracam uwagę, nie widzę tutaj kapsułek do prania. Być może w tym sklepie nie ma, ale no jeżeli oddawałem w hotelu ciuchy do prania i, i nie potrafili jakby ogarnąć tematu, no to, no to chyba po prostu nie ma. Yy, proszę bardzo, pięć kilogramów. <clears throat> I teraz już mamy jakie, jaka różnica cenowa, ale u nas jest to samo. Yy, pięć kilogramów, sto dwadzieścia jeden yy, lir tureckich,
Ya baba.
sto czterdzieści cztery za siedem i pół kilograma. No Ariel, yy, dziewięć kilo za dwieście pięćdziesiąt. No to w sumie zbliżona jest. Nie ma jakiejś tam bardzo dużej różnicy. W tej chemii Omo wszystko mnożymy razy zero dwadzieścia trzy, razy zero dwadzieścia trzy, bo ja tak płacę. Vanisze Oxy Action sześćdziesiąt cztery liry za jeden litr. Płyny do płukania trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Lecę po wszystkich półkach, bo to, to ktoś powie, a dobra, coś tam pokazałeś, ale czegoś innego nie pokazałeś. Tutaj mamy jakieś drzemy, trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt. I no i tak to wygląda tutaj. Można jeszcze przelecieć się po, po kosmetykach. E, perspiranty już sprawdzałem, są w podobnej cenie jak w Polsce.
Kinderci olmaz. Hayır hayır.
Pasty do zębów, no bo tego się na co dzień używa. trzydzieści cztery pięćdziesiąt, trzydzieści cztery pięćdziesiąt. Yy, szampony do mycia włosów czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Nawet szczoteczki do zębów dwadzieścia cztery pięćdziesiąt. No to nie są jakieś tam powalające ceny. Eee, dla nas, dla nas. Wiadomo, my troszeczkę inaczej na to patrzymy. Natomiast są artykuły, na które trzeba zwracać uwagę. Tak jak mówię, no nabiał mnie tutaj bardzo mocno zaskoczył cenowo. No tak jest nie inaczej. Cóż, idę do kasy i zobaczymy się za chwilę.
İyi, yarın bol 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 para yarla, bol bol. He vallahi sen sen Hakan Başkan iki yüze dayandın. He. He.
I tak, moi drodzy, dobiega dzień końca. Eee, bardzo chillowo, bardzo lekko, bez żadnego napinania się, bez żadnego eee, dynamicznego spędzania czasu. Tylko po prostu spacerowo, bardzo spokojnie. Mm, tak jak chciałem po prostu odpocząć. Przy szklance herbaty e, postaram się zrobić z wami to podsumowanie dnia, jeśli chodzi o zakupy. No to widzicie, jak to wygląda. Jest taniej niż w Polsce, natomiast niektóre artykuły jakby znacząco moim zdaniem wybiegają poza średnią cenową w Turcji i również w Polsce. Te, te ceny, jeszcze raz powiem, nabiału i, i chociażby tych witamin w aptece, nie wiem, w Polsce dawno nie kupowałem i nie wiem, jak to wygląda, jak to się kształtuje. Natomiast no tutaj widać, że jednak na tle innych artykułów ten nabiał i te leki, to co wychwyciłem, znacząco odstaje od średniej.
E, jutro ruszam dalej. E, zostały mi jakieś trzy dni do dojazdu do, do granicy już z Iranem. Po prostu to jest coś niesamowitego. E, już niedługo się po, po, pojawię na granicy i będę, i będę ją przekraczał. Po drodze chcę zobaczyć jeszcze, jeszcze jeden punkt i, i pożegnać Turcję. Moi kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście. Dla wszystkich tych, którzy oglądają te filmiki, którzy czerpią z tego jakąkolwiek wiedzę, informacje albo ciekawostki dla Was, yy, również podziękowania. I co? Życzę Wam wszystkiego dobrego, samej pomyślności i dużo uśmiechu. Wydaje mi się, że ten uśmiech jednak w życiu potrafi wiele zdziałać, yy, wyleczyć wiele spraw, wiele ran, yy, rozwiązać wiele problemów, albo może nie rozwiązać, ale spojrzeć na nie z innej perspektywy, z innego światła, punktu widzenia. Tego Wam życzę, żebyście znaleźli takie swoje światło w postaci uśmiechu i wszystko to, co Was trapi, żeby znalazło swoje rozwiązanie właśnie poprzez pryzmat spojrzenia na pewne rzeczy z innej perspektywy. Tego Wam serdecznie życzę. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w kolejnych dniach. Na razie.